Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam w serii dziennej, film na piątek. O, w sumie już piątek to trzeba nagrać i weekendowe top ligi. A póki co zajmiemy się piłką nożną, koszykówką, hokejem, tenisem, baseballem, tylko i wyłącznie na piątek. Tak więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy od piłki nożnej. Duży kurs jest z Andory, nie z Polski. Tutaj znowu się żeśmy pomylili. Peña z Santą Colomą gra i gramy jedynką dziewięć zero. Oczywiście błąd jest w nazwie ligi. Dalej mamy kursy powyżej dwa zero i tutaj Chojniczanka gra z Arką, gramy dwójką na Arkę, no i to już jest pierwsza Liga Polska. Ried z Altach gramy jedynką dwa piętnaście, Liga Austriacka. Z remisów wybrałem dla Was Zagłębie Stal trzy pięćdziesiąt pięć Polska Ekstraklasa, Ruch z Odrą pierwsza Polska Liga trzy siedemdziesiąt pięć i Bastia Borgo Martigues cztery dziesięć National, czyli trzecia Liga Francuska. Kupon królewski z piłki nożnej to Lech Poznań po całości, Arka Gdynia po całości i Sassuolo remis nie ma zakładu z Monzą. Włoskie Serie A dwa pięćset dwadzieścia jest do wyjęcia na tym kuponiku, a dalej mamy już koszykówkę. Tutaj kupon z kosza to Olympiakos na kazetce, mamy Denver z Lakersami na overze dwieście dwadzieścia i Barcelona Real plus dziewięć i pół handicapu dla Realu, tysiąc czterysta trzydzieści do wyjęcia na koszykarskim kuponie. Z hokeja kupon jak zawsze Karolina z N H L przeciwko Florydzie. Na kazetce mamy overa cztery i pół w meczu Austria-Niemcy i Kazachstan-Słowacja. Słowacja na handicapie minusowym jeden zero. tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć jest do wyjęcia na tym kuponie z hokeja, a dalej to już tenis. Tutaj Kudermetowa, Granollers Zeballos i że wygrają seta Haase van de Zandschulp. dwa tysiące osiemdziesiąt do wyjęcia. Z baseballa overy w meczach Toronto New York Yankees sześć i pół i sześć i pół również Saint Louis Los Angeles Dodgers. Do tego L G Twins z Korei Południowej przeciwko Hanwha Eagles. Stosujemy kazetkę tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć do wyjęcia z baseballa, a Liga Typera to mecz Korony z Lechem Poznań. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Typujemy do dwudziestej trzydzieści. Tak wygląda aktualny ranking, a kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam do grup V I P owskich, mamy je z różnych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, dla wspierających dodatkowe filmy, jak również kupony challenge'owe dla grup pierwszej ligi i Ekstraklasy. Jutro pojawią się kupony challenge'owe już na weekend. Aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj i taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmów.
Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Nie przeniosłem jeszcze zaktualizowanej wersji tej tabelki, tak więc już w następnym filmie na pewno ona będzie w ekranie końcowym. Jutro prawdopodobnie z rana pojawi się film na Top Ligi Europejskie, a na kanale macie oczywiście dostępny film na Fame M M A, walki w sobotę. Póki co dziękuję za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmach.